Witōm wŏs, kochani, na mojim kanale Słodki Smak Pasji. Fajnie, żeście tu sōm, że mie ôglōndŏcie. Jŏ mōm dzisiej do wŏs czekoladowŏ tarta. Tak wyglōndŏ, takŏ se zrobiłam tutaj dekoracyjŏ. Ta tarta je bardzo pysznŏ. Teroz wōm jã tu skosztujã. Wiyncyj czekolady już niy idzie. Zapraszam wŏs na filmik, na wypróbowanie tyj recepty. Niy je taki skōmplikowany, je dosyć prosty tyn przepis i sprawdzōny. I kochani, proszę o suba, proszę o lajka, będę się bardzo cieszyć. I widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa! Aha, jeszcze chciałam wam powiedzieć, że do tej tarty używam takiej formy. Tak, to jest typowo forma do tarty. Kupiłam ją w Rossmannie i zarŏz ją wypróbowała, bo do tej pory używałam takiej normalnej formy, ale to było ciężko wyciągnąć, a ta z tą formą bardzo fajnie to się wyciąga. To tylko tak do informacji. To pa, pa! Na spód potrzebujemy 180 g mąki, 70 g cukru, troszkę soli, jedno żółtko, 2 łyżeczki czubate kakao gorzkiego i 125 g zimnego masła. Wszystkie składniki wkładamy do misy miksera albo wyrabiamy ręcznie. Tu już moje ciasto jest gotowe. Zawijam je w folię i odstawiam na 30 minut do lodówki. W tym czasie, jak nasze ciasto będzie się chłodzić, to przygotujemy sobie ten czekoladowy krem, to nadzienie do tej tarty. Jest ono bardzo proste, tak jak na ganache. 300 ml śmietany zagotowujemy i zalewamy nią 400 g czekolady mlecznej i 200 g czekolady gorzkiej. I odstawiamy na 30 minut do lodówki. Formę do tarty wysmarowałam i oprószyłam trochę mąką. I teraz rozwałkowujemy ciasto. Jeszcze raz trochę je przegnieść. Za pomocą wałka przenosimy ciasto do formy.
I formujemy, dociskając lekko brzegi. Piekarnik załączamy na 180 stopni góra-dół i będziemy piec przez 20 minut, ale ja jeszcze z papieru wycięłam sobie tam takie kółko i na ten spód musimy dać, na przykład dam ryż, bo nie miałam teraz nic innego, żeby ten spód nam tak do góry się nie wypiekł, żeby ona była płaska ta tarta. Trzeba ten spód trochę obciążyć i wysypałam ryż i tak to będziemy piec przez 20 minut. Zostawić na chwilę do wystygnięcia. Ryż można przesypać do słoika, można go sobie zostawić na następny raz. I tak, ganasz wyciągamy z lodówki, przemieszałam i wylewamy na tartę i praktycznie tarta jest gotowa. Mój ganasz już jest tutaj trochę za gęsty, lepiej jak jest płynniejszy, wtedy lepiej on się nam rozchodzi. Po tej tarcie trochę jeszcze wyrównuję. No i teraz już tylko dekoracja. Dookoła położę maliny i trochę posiekanych migdałów. I tak tarta gotowa. Najlepiej przez noc zostawić w lodówce. Dziękuję, kochani, że mnie oglądacie. Proszę o suba i o lajka i widzimy się znowu na następnym wideo. Pa, pa!